Mam z tej strony Twister Idea, jest ze mną Mader i chcę pokazać, kto jest lepszy w grę e, na e, Free V, e, gra głowami, można tak powiedzieć.
O nie.
E, musimy ogarnąć tam wszystko, no nie? Zagramy sobie tak trzy cztery meczyki. O bronie, patrzcie, jestem Iker Casillas broni. I ostatni to będzie strzał broni. Ole, ole, ole. Dobra, dwóch playerów. Ja będę tymi, ja będę tym i spacją, ty będziesz tym i P, ok, tym strzelasz, tym chodzisz. Wybierz sobie jakiegoś zawodnika, ja wybieram Fernando Torresa, wybierz sobie. Jest Cristiano Ronaldo, to jest, yy, to jest yy, w lewo, w lewo. Yy, napiszcie mi na filmikach, yy, co byście chcieli oglądać. I trzy, cztery i start! Gramy my! Przypominam, że jestem w tą grę niepokonany. I już będzie bramka, nie, jednak nie, chyba je, chyba jednak Ader, chociaż z nim już grałem i trafił mi jednak bramkę!
Aha, to ja. Jest!
Jednak przegrywa tutaj Twister Idea z Aderem. Teraz powinienem się ogarnąć, ale on mi tu trafia bramę drugą. Co ja robię? Pomocy wam! Nie mogę tego przetrwać, za chwilę będę tu płakał, będziecie mi chusteczki winni. Trzecia bramka, co ja odwalam? Myślę, że on górą strzela. Dobra, trzy zero, hat-trick dla Cristiano Ronaldo, teraz Fernando Torres powinien się wziąć za siebie, a tu czwarta bramka wpada.
Ja się w ogóle nie ruszam.
No, on się nie rusza, wstyd dla mnie, ból dla mnie i ja też trafię bramkę cztery jeden, jeszcze trzy bramki do, na, do nadrobienia. I tu powinna być jeszcze jedna, chociaż powinno wpaść. Jest gol, cztery dwa. I teraz wiecie, co zrobię? To właśnie z dumy i się bardzo cieszę. Tutaj strzela Cristiano Ronaldo. Chcę wam przypomnieć, że dzisiaj czy tam wczoraj wygrał Real z nie pamiętam z czym dziewięć jeden albo dziewięć zero. Yy, Cristiano Ronaldo trafił tam pięć bramek.
A! O, myślałem, że już tak.
Cieszymy się z zwycięstwa Realu. Oczywiście ci, którzy są kibicami, nie mam nic do tych, którzy są kibicami Barcy, chociaż wolę Real, chociaż wolę Real.
Bum! Kurde.
Kto nie lubi Realu, no niestety, niech mi napisze w komentarzach. Nie będę na niego zły, no może trochę. I napiszcie, kto jest waszym ulubionym youtuberem.
Samobój.
cztery cztery. O trzydzieści, pół minuty do końca.
Ja wezmę sobie piłeczkę.
I teraz powinna być bramka. Jest bramka dla Fernando Torresa. Wygrywa Twister i daje pięć do czterech. A przegrywał cztery aż zero.
Tak było.
O, mówiłem, że jestem niepokonany sześć cztery. Jakie piękne okienko Fernando Torresa. Oklaski dla mnie.
Bum! Fuck.
I jednak nad poprzeczką trafia Fernando Torres. I teraz będzie gol. Jest! Prawie, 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 prawie.
Shit.
Cztery.
Chociaż teraz będzie gol. Ja to czuję. Ja to czuję. Mówiłem, że będzie gol siedem pięć dla Fernando Torresa.
Uuu. No i tak przegram, bo już dziewięć sekund jest.
Ostatnie kilka sekund i ja już trafię na osiem do pięciu. Jestem zarąbisty. Ostatnie trzy sekundy, cztery sekundy meczu i powinien być to strzał w dziesiątkę i trafi Łader w ostatniej sekundzie meczu.
Bo... A.
Koniec meczu. Rozegramy sobie jeszcze ostat-, jeszcze jeden meczyk.
osiem, sześć.
E, ja też chcę być Cristiano Ronaldo.
O, ja sobie murzynka wezmę.
Tak, Balotelli. Cristiano Ronaldo kontra Mario Balotelli. Gramy. Start.
Poczekaj, bo ja tu muszę obczaić.
Obczajamy i bramy, trafiamy. Mario Balotelli ma petardę.
BUM!
Jednak Cristiano Ronaldo przegrywa z Mario Balotellim.
Mm.
W poprzednim meczu też przegrywałem Twister Idea cztery zero, a wygrałem osiem pięć. Czy sześć.
Nie, tam osiem, sześć.
jeden jeden. Teraz powinno być dobre przyjęcie dla Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Mario Balotelli, Mario Balotelli, Cristiano Ronaldo! I już będzie to, będzie próba zaatakowania bramki Iker Casillasa, chociaż tu go nie ma.
Bum, bum, kurwa. Bum!
I teraz kryje, kryje, kryje.
No.
Gol dwa jeden dla Cristiano Ronaldo!
Można samobóje bić, jak nie wiem.
Piękny samobóje dla mnie. Dzięki, Adrian, że jesteś fajnym kumplem. Naprawdę. Wiem, że mogę na ciebie liczyć, jak będę smutny, że ty mi kilka tam brameczek przepuścisz.
No.
I nie jednak poprzeczka! Dobitka Cristiano Ronaldo i okienko! trzy do jednego. To będzie dzisiaj ostatni meczyk w tej grze. Cho-, y, zostało jeszcze minuta i nie ma samobój strzela Mario Balotelli i jednak nie zmieścił pod poprzeczką.
Samobój.
Jednak samobój Mario Balotelliego.
Ja ska... Ja skaczę, co mi tam?
<laughs> Ader jest smutny, płacze mi tu, prosi mnie o chusteczki.
O!
Wielka jego bramka. Teraz to jak spudłuję, to jestem naprawdę idiota. No to spudłuję. Nie trafiłem.
Mm.
Ja pierwszy bałem się, że nie trafię w bramkę.
Ej, fajnie obcas.
No, oczywiście stary casek to jest taki korek, tylko jeden. sześć jeden dla Twister Idea.
Ej, ja wiem. Nie wiem, co to znaczy te obcasy i to takie tam. Ej, ty...
Obcasy to są merkuriale takie, wiecie, hiperwenony najlepsze, najnowsze.
Jaj, gol!
sześć dwa.
To ja ci dam. Ja ci... Czemu ja mam nogi w górze?
Ostatnie, ostatnie trzydzieści sekund meczu. No i jednak kto to wygra? Niesamowite emocje, chociaż Twister Idea wygrywa sześć trzy.
Zami.
Niestety przepuściłem. Nie bądźcie na mnie źli, proszę, bo będę płakał, będę się, będę się spowiadał, obiecuję w kościele, będę się spowiadał.
Petarda, petarda.
Są święta, nie róbmy sobie tego.
No i brameczka.
I trafiłem siedem trzy, ostatnie trzynaście sekund meczu. Czy trafię jeszcze jedną bramkę? Co najmniej oczywiście, że trafię. Ostatnie dziewięć sekund. Biegnie Cristiano Ronaldo.
Ja kiedyś w G T A murzynów zabijałem, ale teraz wiem dlaczego. Ha, ha, ha.
O, o, teraz na pewno nikt nie trafi. Chyba żeby trzy razy <laughs> trafił w bramkę.
<laughs> Ja cię nie mogę.
Oj, kopa, kopa i zero, koniec. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Żegna Ader i Twister.